Drodzy bracia i siostry, w Niedzielę Palmową, w liturgii, którą przeżywamy, otrzymujemy niejako dwa, wydawałoby się przeciwstawne sobie opisy ewangeliczne. Najpierw staje przed nami pełen królewskiego triumfu, jak za czasów króla Dawida, wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy. Słyszeliśmy o tych tłumach, które rozkładały płaszcze przed drogą, na drodze, którą kroczył Jezus. Tłumy, które ścinały gałązki z okolicznych palm, z pól i wiwatowały, śpiewając Hosanna. A potem ten pełen dramatyzmu obraz ostatniej chwili Jezusa i Jego śmierci. Tak jak Pan Jezus przygotowywał siebie i swoich uczniów na cierpienie i śmierć, tak przygotowuje i nas na spotkanie ze sobą teraz, w czasie tych uroczystości Wielkiego Tygodnia, uroczystości Paschy, ale także przygotowuje nas przez to na spotkanie ze sobą w wieczności. Niedziela Palmowa i trud Wielkiego Tygodnia mają być dla nas oczyszczeniem, namaszczeniem i śmiercią dla zła i grzechu. Byśmy mogli stanąć wobec Jezusa i z czystym sercem, z pełnym radości sercem zawołać Hosanna. Tę czystość i radość zdobędziemy, kiedy wraz z naszym Mistrzem przejdziemy przez Wielki Tydzień. Kiedy uczynimy go naszym doświadczeniem wiary naprawdę wielkim. Kiedy wejdziemy do Betanii, do domu przyjaciół Jezusa, wsłuchamy się w tę rozmowę, którą prowadzi z Marią i Martą. Kiedy będziemy wraz z Nim, kiedy jest namaszczony na godzinę śmierci. Kiedy przejdziemy przez wieczernik, zasiadając przy stole ostatniej wieczerzy, pierwszej Eucharystii. Kiedy, tak powiem, zerkniemy do ogrodu Getsemani i zobaczymy z jednej strony pełne boleści, pełną boleści modlitwę Pana Jezusa, z drugiej zmęczenie apostołów, zdradę Judasza, a potem fałszywe oskarżenie przed Wysoką Radą, zaparcie się Piotra, dziedziniec Piłata, o którym dzisiaj słyszeliśmy, uwolnienie Barabasza.
A potem przejdziemy wraz z Jezusem drogami, uliczkami Jerozolimy na Golgotę i razem z Maryją, świętym Janem, apostołem i kilkoma kobietami będziemy świadkami Jego śmierci. Bracia i siostry, trzeba nam przejść przez Wielki Tydzień, aby z mocą wyznać wiarę. Prawdziwie ten poniżony, sponiewierany Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, jest Synem Bożym. A potem wszystkim cisza. Cisza trwająca aż do poranka zmartwychwstania. Cisza choćby w czasie adoracji, trwania przed Bogiem eucharystycznym. Ta cisza po to, byś ty, bracie i siostro, mógł usłyszeć głos Jezusa Chrystusa. Jego nauczanie w ostatnich dniach przed męką i śmiercią. On mówi do ciebie i w Betanii, i w Wieczerniku, i w ogrodzie oliwnym, i na placu Piłata. I chociaż to jest mowa, która niekoniecznie ma słowa, jest mową pełną miłości do mnie, do człowieka. A w końcu powie do nas z wysokości krzyża. Bracia i siostry, otwórzmy nasze serca. Usłyszmy Go teraz, teraz, abyśmy mogli Go słyszeć także w wieczności, w chwale zmartwychwstania. Amen.